Moi drodzy, <clears throat> wiosna, yy, gruntowne porządki wszyscy robią, a ja zabrałam się dzisiaj za mycie okien. I tak w trakcie tego mycia okien przyszło mi na myśl, żeby nagrać Wam film o tym, jak ja myję okna, bo ja myję okna troszeczkę inaczej niż wszyscy, bo ja idę tak na łatwiznę. Ale najpierw Wam pokażę, jakie mam przyrządy w ogóle do mycia okien. Kupiłam sobie parę lat temu takiego kecza. To jest takie coś. On jest elektryczny. Słyszycie? I on wciąga wodę. Wciąga wodę tutaj tą gumką, jak zbieramy wodę z szyby, tutaj, to on wciąga tą wodę tutaj do tego pojemniczka. Tutaj jest już woda, nie wiem, czy będziecie widzieli, tak, widać chyba. Jest już, dlatego że ja już okna myłam. Umyłam w dużym pokoju okna, potem zaczął padać śnieg, przerwał mi to wszystko. No i przestał śnieg padać, wyszło słoneczko, więc zabrałam się dalej za mycie okien, ale z drugiej strony, z tej, której słońce nie świeci. No i może go wyłączę. No i takie coś jest. Jest tutaj też, to, to był ten kecza. To należy do tego też. To jest taka butelka, w której jest płyn do mycia okien. Ja mam tutaj też taki koncentrat do mycia okien. Rozpuszczam go w wodę, wlewam tutaj trochę resztę wody i wtedy pryszczę na okno. Zaraz Wam pokażę jak. Tutaj naduszamy, tutaj naduszamy, tak. Tym tutaj, o jak Wam to pokazać tam, gdzie to tutaj jest, tym tutaj ta woda, pryszczę na, na okno. No i tutaj tą szmatką potem się wyciera okno, no i się myje. Widzicie, tak to wygląda. O, widzicie? Tutaj się, tutaj się dusi, a tu wyżej w tym, o jak widzicie teraz, z tego pryszcze. No to co? Ja w ten sposób nie myję. Ja myję inaczej i zaraz Wam pokażę, jak ja myję, myję okna. Ale to musicie ze mną przejść do następnego pokoju.
No ja myję takim przyrządem. Mam tutaj wiadro z ciepłą wodą. W te tej wody wlałam bardzo dużo płynu do mycia okien, do mycia szyb. Mam mopa. No tutaj jest mój mop. Namaczam go tutaj. Lekko tylko wyduszę z wody i bierzemy się za robotę. Tak jak mówiłam, trochę wydusiłam go z wody i teraz myję szyby. W ten oto sposób ja myję okna. Nie muszę tak bardzo rąk do góry podnosić, bo ja mam problemy z podnoszeniem rąk powyżej głowy. Także myję w ten sposób. Widzicie? I to idzie łatwo i przyjemnie. I można w ten sposób te okna nawet częściej myć. Z tym, że, z tym, że no ramy, ramy musicie umyć już ręcznie, ale to przedtem albo i potem. No, w ten sposób to wygląda. I teraz bierzemy naszego kecza, szmatkę do tego i ściągamy wodę. Tylko trzeba go włączyć. Jak nie będzie włączony, to też ściąga wodę, tylko że wtedy ta woda tutaj będzie nam ściekała, nie będzie wpływała do środka. No więc ściągamy. Widzicie, jeżeli nie mam, jeżeli jest włączony, to woda mi w ogóle nie, nie kapie, dlatego że ścieka tam do środka. No i to by była jedna strona. Drugą stronę to trzeba okno otworzyć. Położyłam tutaj, ja jestem w sypialni, jak już się domyślacie. Tutaj nie mam słońca z tej strony, więc tutaj położyłam taki ręcznik, że w razie czego jak będzie kapało, żeby mi nie zakapało pościeli. Otwieram okno i bierzemy się dalej za robotę.
Tutaj jeszcze poprawię trochę. Wezmę jeszcze raz, umyję szmatkę. No i nadal. To mi się mocno otwiera to okno w tą stronę, ale niech i tak będzie. O. Jeszcze raz tutaj ładnie umyć. I ściągamy wodę. Widzicie, nic nie kapie, jeżeli jest nasz kecza włączony. No, jeżeli ktoś nie ma kecza, to może normalnie ściągać tą wodę taką tą gumką. Każdy ma na pewno w domu. No z tym, że wtedy będzie nam ściekała ta woda. A w ten sposób nic się nie dzieje. No, widzicie. I mamy okno umyte. Proszę, świat widać. Jak się Wam podoba mój sposób na mycie okien? W ten sposób myję wszystkie okna. I balkonowe, i te małe, i wszystkie, które tylko mam. No ja. No widzicie, okna mam pomyte. Tutaj mam jedno, jak mówiłam, to byłam w sypialni. I teraz idziemy do drugiego pokoju.
Tutaj też ma, mam o umyte. Tutaj jest moja malarnia mojego męża, mój mąż maluje. Tutaj. No i widzicie, okna pomyte. Tak jak mówiłam, kecza trzeba włączyć, wtedy nie, nie chlapie woda, nic nie, nie, klapie, nie chlapie na podłogę. Jeżeli na tym filmiku poprzednim, co ja robiłam w dużym pokoju, jeżeli ja tam w pewnym momencie y, sięgałam po szmatkę do wycierania i wyłączyłam y, kecza. Potem go zapomniałam włączyć i jest nagrany tam urywek, gdzie ten kecza nie pracuje. Ściągam wodę, ale nie jest on włączony i jeżeli, nie wiem, czy będzie widać, ale jeżeli będzie widać, to zauważycie, że woda, jak go, jak ściągnę na dół, że woda z niego bardzo mocno kapie i wtedy no wszystko się, podłoga się za, zabrudzi. Ale tak, no zobaczymy, może przyda się komuś ta moja y, myjnia okien. <laughs>